Siema w vlogu, który nagrywam tak sobie, żeby było fajnie. I witam was w pierwszym vlogu, tak, serii, którą będę nagrywać na laptopie, żeby było fajnie. Zaraz coś mi się zacięło. I to jest wersja wyzwanie czy pytanie serii, tak o, muszę wskazywać. Że się kurna jakbym tak epicko nagrywał. Tak słuchaweczki, o proszę, mikrofonik. W ogóle to na kamerce. Ja nie wiem, czy wy to słyszycie tam, o tam. Nie wiem, ja nie mogę tak ogarnąć jak jest w ogóle. Tutaj mam, patrzcie, widzicie? Chcę dać tak, żeby było bardziej na kamerkę, nie wiem. Ale muszę bardziej patrzeć na kamerkę, ale to nieważne. Wy to pewnie słyszycie, ja nie wiem, ale pewnie tak. Jeśli tak, to sorry, bo ale u mnie w pokoju jest remont, dlatego muszę robić to tutaj. Więc tak, będzie seria wyzwanie czy pytanie. I to jest taka seria, w której zadajecie mi pytania i wyzwania. Seria polega na tym, że po prostu zadajecie mi pytania, no i wyzwania. To akurat nagrywam ten, to chyba będzie Q&A, czyli kto pyta nie błądzi. Albo taka moja seria, którą wymyśliłem odpowiedzi. Pff, zapomniałem. No, tak, jak sobie przypomnę, to pod koniec filmika albo w następnym filmiku wam powiem. Więc tak, będzie wersja seria wyzwań czy pytanie, albo kto pyta nie błądzi, czyli Q&A. Jak nie wiecie co to jest, to polecam wam sprawdzić kanał Raziego, bo na jego kanale jest Łatek! A nie, to myślałem, że... Sorry, myślałem, że to Łatek drapie w drzwi. <laughs> Co? Nagrywam. Laptopem. No ale nie podchodź tak do kamerki. No patrz. A, tu. <laughs> Dobra, papa, papa. Dobra. Piszcie w komentarzach, jaki chcecie, jaką serię chcecie. Ale ja myślę, że to raczej będzie seria wyzwań czy pytanie. Znaczy nie, to pewnie nie błądzi. Co? Bo nie mam takiego bezprzewodowego laptopa. I dlatego tak, dlatego myślę, że będę wam po prostu odpowiadał na pytania. Myślę, że to tyle. I tak, 10 tysięcy łapek w górę pod filmem. Ponad 1000 musi być, żeby był następny filmik. Dobra. Pa.